Wygrywamy dzisiaj z Radunią 4-2 i jak na razie ten okres przygotowawczy układa się dla nas całkiem udanie.
No zgadza się, okres przygotowawczy, jak mówisz, jest na razie udany, ale trzeba to przełożyć wszystko na ligę. No. Trzeba mocno potrenować i te wyniki są sprawą drugorzędną, wiadomo, wyniki budują. No ale tak jak mówiłem, no, jest liga długa i trzeba raczej patrzeć w tym kierunku, czy byśmy wygrywali, czy przegrywamy, to tak naprawdę w tym momencie to nic tam nam to nie daje, bo w lidze się przyznaje punkty, za sparingi się punktów nie przyznaje.
Tak, ten skład obecnie jest trochę przebudowany, ale chyba ta gra i zrozumienie na boisku wyglądają całkiem obiecująco.
No wydaje mi się, że tak, no wiadomo, odszedł od nas Didi, Adrian Bielawski, mógłbym jeszcze parę osób wymienić, ale przychodzą nowi ludzie, komponują się do zespołu, na razie ta gra idzie do przodu, idzie w kierunku takim, którym chcemy i mam nadzieję, że tak jak już wcześniej mówiłem, przełożymy po prostu to na mecze ligowe.
A jak okres przygotowawczy pod wodzą nowego trenera, jak te kilkanaście dni?
Ciężko trenujemy, gramy sparingi, no dobrze to wygląda, tak? No wiadomo, no, my się uczymy trenera, trener się uczy nas, ale jak widać wszyscy idziemy w jednym kierunku i myślę, że możemy być trener nas zadowolony, czy vice versa my z trenera.